Siemanko wam wszystkim, jestem TheSilverr, a to jest kolejny odcinek z Sky Warsu, a ze mną jest Ari, który jest z wami.
Siemanko, ja jestem Ari, ale tak fajnie wybiegłem, co nie? Więc bez żadnego przedłużenia widzimy się na pierwszej arence.
Dobra, okej, ziomeczki, jesteśmy na pierwszej arence, obok jest ze mną, obok ze mną jest Ari. Jak zwykle mamy sojusz, a my e, mieliśmy przy tym bez sojuszu, ale zmarnowaliśmy już na nagrywanie ponad dwie godziny. Tak. Ari właśnie coś tam pisze. Ari to noob.
Cicho siedź.
O, słyszy mnie. A nie.
Nie, sorry, ale ty piszę z widzem moim, bo coś pyta się o jakiś teksturpak, ale skąd ja mam wiedzieć, skąd ja mam znać teksturpak czterech miesięcy?
What the fuck? Tone, tone, tone. Przybliżmy sobie pierwszy dzień. E, uważaj, typek idzie do ciebie.
Gdzie jest? Stary, gdzie, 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 gdzie?
E, idzie do ciebie. O, tu jeszcze jedna skrzynka była. No. O, sto siedem, dobra, wezmę to.
Przepraszam bardzo, że musiałem napisać, ale... No to już naprawdę jest troszeczkę...
Męcząca.
Nie, no ale to w sumie zapytał się tylko, więc okej, odpisałem mu szybko. E, możemy grać w Minecrafta?
Czego nie, nie trafiam typa? O.
A czemu... Dlaczego my nie gramy w Minecrafta?
No gramy Minecrafta.
Nie jest Minecraft. Zgrubszono... Piczko.
To nie byłem ja, bo w sojuszu nie można się bić. Czy Ari wygra, czy Ari przegra?
Laga miałem, gdzie on jest? Został zabity?
O.
Naprawdę przecież laga miałem. Mm, dobrze, trudno. Ziomeczki. Moje kartofelki.
Dobra, idzie. Ja co, jak coś, to idę na spawna.
Spadł. Dobra, udało mi się. Fuck, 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 fuck.
Yy, fajne rzeczy.
Stary, pomóż mi.
Chodź, chodź od razu na...
Weź perełki ze skrzynki mi pomóż, proszę cię, stary.
Szukam perełki. Szukam perełki, nie mam perełki, nie...
Fuck, stary, pomóż.
Je, jest perełka, jest perełka.
Weź cyknij się do niego, please. Albo...
Gdzie, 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 gdzie widzisz?
Jest, spadł. A nie, nie spadł. Cykaj tutaj, cykaj tutaj. O nie, stary, cyknij go, bo ja nie mogę.
Czekaj.
Dobrze, dobra, idę do ciebie.
Spadł.
Daj mi jedną perełkę.
Czekaj, spadł.
Wygraliśmy.
Wygraliśmy.
Arenkę. Jej.
Jej!
I takie dzieci, takie dzieci.
Piątka, piątka.
Jej.
Jej!
Dobra, ziomeczki, więc widzimy się na kolejnej arence.
Jakie fajne dzieci. Jej! Okej, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej arence. My, myśl, myślę, że wygramy.
A. Myślę, że...
A wszyscy...
No, słucham.
A, wszy, a wszystkie dzieci mówią jej!
Jej. Ale musisz to wstawić, pamiętaj.
<laughs> Nie, no niestety, no stawię, stawię to. Ale niestety szkoła się kończy.
Szkoła się zaczyna, stary.
Szkoła... Jezus Maria, co ja powiedziałem.
<laughs> Niestety się szkoła kończy.
Ale niestety szkoła się kończy.
Co?
E, e, taki zwol...
Co on mówi?
Szko szkoła się kończy. <laughs> Nie, to było bekowe. Czekaj, no, no gdzie ty idziesz? Uważaj, typek, strzelają śnieżkami. Ja się... A ja napiłem się bardzo pysznego. Co?
Przepraszam, no ziomeczki. Jak on tak powiedział, on powiedział sy i takie...
<laughs> No właśnie napiłem się spadł.
Naprawdę...
Spadłeś.
Nie, ale nie wiem, co robi u mnie w domu mucha na moim monitorze. Lałem.
Czekajcie, ziomeczki, ja tylko sprawdzę, czy mi nagrywa się. Jest, nagrywa się, G G W P.
Czekaj, czekaj, zaraz. Z W. Poczekaj, Z W. Idę po łapkę. Dobra, stary, za... niestety zdadałem, bo <laughs> mucha mnie rozproszyła, ale udało mi się y, zabić ją, tak. Zrób, zrób je.
Ja wygram w... dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Ja, o, myślałem, że typ miał killaurę.
Wygrałeś już?
No, nie, jeszcze bije się z pami.
Aha, no okej.
No, typ, dobra, typ, typek sprawdza.
Za jedyne czterdzieści... A właśnie, mam do ciebie pytanie. Kiedy mi wyślesz te pieniądze?
Tak.
No bo obiecałeś, że jeżeli to nagram, dostanę pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych PayPalem. Po nagraniu?
Kiedy dostaniesz?
Po nagraniu mi wyślesz?
No, tylko muszę sprawdzić stan konta, czy mam tyle hajsu.
Mhm, no, dobrze, dobrze. Może sobie pójdę do babci, bo moja babcia ma komputer swój u siebie, nie?
A, se traf nubie.
I może sobie pójdę do niej, podpierdolę <laughs> podpierdolę jej monitor, <laughs> może nie zobaczy. Lol.
<laughs>
No nie, co tak dzisiaj przeklinam. Aha, bo koniec szkoły.
God.
No w koniec szkoły! Co? <laughs> Zaczyna się szkoła. Nie!
Koniec szkoły, ziomeczki, koniec szkoły, nie idziemy do szkoły, koniec.
Nie, ale nie wiem czemu tak dzisiaj. Aha, bo miałem zły dzisiaj zły dzień troszeczkę. Nie będę.
A ja jutro kończę, ziomeczki, o szesnastej, kuźwa.
O czternastej, o trzynastej trzydzieści. Ja chodzę do pierwszej klasy podstawówki.
trzynastej trzydzieści.
Ja no żartuję, do drugiej klasy teraz. Ju, dziś, jutro, znaczy już jestem sobie. Zdałem. Ihu. Właśnie może pójdę po tego, po ten monitor drugi. Podłączę sobie drugi monitor.
Dobra, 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 daj, daj, daj.
Zjedziesz go, zjedziesz go, jesteś lepszy, pamiętaj.
Daj, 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 I jest, wygrałem!
Więc ziomeczki, bez żadnego przedłużania zostawcie suba pod moim kanałem. Widzimy się na kolejnej arence.
Dobra, ziemeczki, jesteśmy na ostatniej arence.
A, a ten, a The Silver pije.
Od tamtej arenki y, dedłem
Nie wiem, co pijesz. Tą taką za ten, za złotówkę czy coś.
zupkę.
O Boże, ale ale się zdrowo odżywiasz.
Piwo, za, za złotówkę, no. Bardzo, no głodny chłopie, jak przyszłem ze szkoły, bo tylko bez, za, z rozpoczęcia, o, tu jest kolejny.
Ze szkoły!
Ej, stary, tu są e, trzy
Gdzie jest pierwsza skrzynka?
e, w tym, w wieży, są dwie skrzynki w wieży. E, tu jest silverfish.
Gdzie jest ta druga? Gdzie jest druga skrzynka? Ja mam tylko jedną. Stary, okłamali mnie ze skrzynek.
Ja... Stary, mam dwa diaksy. Mam dwa diaksy, stary.
No to słabo.
Stary, mam dwa diaksy.
Lepiej jakbyś miał trzy diaksy.
Dlaczego?
Byś mógł zrobić kilo.
Po co kilof?
Do klepania.
Fail.
Ziomeczki, mam nadzieję, że odcinek w moim wykonaniu wam się spodobał. Troszeczkę było bekowo, no bo, no bo jakże u nas zawsze jest bekowo. Dobijcie piętnastu lajków, jeżeli chcecie. Przepraszam. Jeżeli chcecie dalsze odcinki ze mną, bo ja bym na przykład chciał sobie zagrać z Silverem na Droga do kosmosu. Chciałbym sobie...
Ale, mus ale musicie znaleźć e, jakiegoś sponsora lub ktoś umie robić serwer z modami, to bardzo proście.
Co? Bardzo, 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 bardzo jest ważne. Co? To say what?
Say what?
Nie, no bardzo ziomeczki, bardzo, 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 bardzo dziękuję za oglądanie tego niesamowitego odcinka. Silver tam już dokończa odcinek swój. Silver, jak tam?
Typek ginie. Ginie, ginie, ginie. Jeden serduszko. No gdzie ty, stary? Jakie ściny ty, chłopie, masz? Gdzie tu mi tu, kuźwa, uciekasz? Chodź tu, skubańcu jedny. On jest homo. Uciekajcie, ludzie.
A ty jesteś homo, nie wiadomo.
Homo, nie wiadomo.
Nie no, ale dzisiaj mi troszeczkę odwala, ponieważ no trochę mi szkoda tych, że już się kończyły wakacje, prawda? Smutno mi było na początku, dobrze zadzwoniłeś, to poprawiłeś mi ten humor. Na dziesięciu...
Kończy, y, koniec szkoły.
Tak, koniec szkoły.
Nie, ziomeczki niestety, ale koniec szkoły.
Koniec szkoły. Ziomeczki, tak było fajnie w tej szkole.
Nie. To jest takie bekowe.
Zrób takie ten, zwolnione tempo. Koniec szkoły.
B.
Dajcie mu suba.
A to nie był bek, tylko takie eee, gardełkiem.
No wiem.
Gardełkiem zrobione.
Gin, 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 gin. Zabiłem kolejnego typa.
Brawo.
Został tylko ko... Co? To fuck? Dobra, ziomeczki, kończymy na ten... Kończymy ten odcinek. Tam widzę Ariego, właśnie idę po niego.
Chodźcie, ziomeczki, do mnie na mój kanał. No, mów.
No, no. Lajku... Ła. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wbijajcie na fanpage mój i Ariego, link w opisie, link w opisie do jego kanału też będzie, link w opisie też będzie do I P, do serwera Non Premium, jest Double Trouble, pierwszy, pierwszy serwer, który jest Non Premium do Trouble Trouble.
Dlaczego to jest double trouble?
Nie wiem, może lubię. I też zapraszam, też zapraszam na, na inne serwery.
Mhm. No, bardzo zapraszam, więc tylko daj mi się jeszcze pożegnać, dobra? Więc tak, ziomeczki, mam nadzieję, że ten niesamowity odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić ładnego i ładnego y, łapenc-, nie, ładną łapencję w górę. Y, myślę, że bez żadnych problemów dobijecie to piętnaście lajków. Y, no i ziomeczki, mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że fajnie spędziliście te wakacje. Po mojemu troszeczkę za szybko, no zawsze za szybko idą. E, więc ziomeczki, dajcie te lajki, motyw-, zmotywujcie do Silvera do dalszej pracy, bo ja mówię to na jego kanał, więc ja się z wami żegnam jako Ari. Silver także się żegna, więc widzimy się w następnym odcinku. Piąteczka!
Papaszki. Wkrótce kolejny odcinek.
I'm used to 'em, ain't no toll, easy pass, never lose to 'em. Price is wrong, I shop for deals. No carry, cause Barker has got the wheel. Long road, but we never gonna stop for meals. We just hammer on, like a clock and spiel. Copperfield on the tits of life, I just might relish the hate I taste. It's like spice on my tongue. My venom does not require spite. Unlike thirst is quenched without Sprite. Like
I change shapes just to hide in this place, but I'm still, I'm still an animal. Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal. I change shapes just to hide in this.